Tak, słucham?
Halo, ja dodzwoniłam się do pana od lawety.
Tak, słucham.
Ja dostałam do pana numer tu od Ryśka. Czy ja... Pan w Opolu ma lawetę, tak? Zgadza się?
Mhm.
Panie kochany, bo ja pożyczyłam od zięcia samochód. To jest Toyota Aygo. Ja jechałam, wie pan, po dzieci do mojego syna. I ja jechałam, jechałam i nagle mi wszystko zgasło w samochodzie. Coś jakby akumulator, ja nie mam prądu, ja stoję, jest zimno, ja marznę, ja nie wiem, co ja mam zrobić. Samochody na mnie trąbią, ja nie mam jak zjechać, czy może mi pan szybko pomóc, proszę.
A gdzie pani stoi tym samochodem?
Wie pan, ja stoję, to jest jakby się jechało na Czarnowąsy. Wie pan, gdzie to jest?
Mhm.
Co kurwa trąbisz? Trąbią ludzie, pan słyszy, jak na mnie trąbią, a co ja mam zrobić? Ja się, proszę pana, tak stresuję, niech pan szybko mi pomoże.
Nie mam w tej chwili niestety żadnego wolnego auta, proszę pani. No nie mam jak pani pomóc w tej chwili.
A za ile pan może pomóc? Przecież jadą, kurwa, trąbią, ja nie wiem, co ja zrobić. Sama kobieta na drodze, samochód stoi, a tu jedzie rozpędzony, ja się boję, ja nie wiem, co ja zrobić, mam psa obok. Proszę mi pomóc.
No naprawdę nie mam w tej chwili, jak no musiałaby pani poczekać, nie wiem, no z 2 godziny miałbym wolną lawetę za 2 godziny.
O Jezu, panie, jest tak zimno. Proszę. Co oni mi kurwa dali za samochód, że ja nie mogłam przejechać 20 kilometrów i się zatrzymał.
No,
Co to jest kurwa za samochód, pan mi powie?
no musi pani gdzieś dzwonić indziej niestety, no tak jak mówię, nie mam w tej chwili wolnego samochodu żadnego.
To może niech ktoś po mnie przyjedzie od was i samochód na pobocze przypchamy, proszę.
No tak jak mówię, no nie ma w tej chwili wolnego, nie mam nikogo wolnego w tej chwili, mam wszystkie samochody w trasie.
To co ja mam zrobić w takiej sytuacji? Niech pan chociaż mi coś doradzi.
No musiałaby pani dzwonić do jakiejś innej firmy najlepiej.
Ja już dzwonię wszędzie. Ja dzwoniłam już wszędzie. I wszędzie nie macie samochodów.
Mhm.